Powiedział, że chce iść naprzód. Skłamał. To, czego naprawdę chce, to wrócić. Wrócić do momentu, kiedy się śmialiście razem, gdy wszystko miało sens. Nadal przechowuje twój zapach w swojej pamięci, a to go pochłania. Podczas cichych nocy gubiłby się w szczegółach twojego głosu, w sposobie, w jaki wymawiałaś jego imię, a to go rani. Wiesz o tym, bo instynkt nigdy nie kłamie. Poczułaś to, gdy zaczął się zmieniać, gdy wiadomości zaczęły zanikać, a cisza stała się ciężka. Zauważyłaś różnicę, prawda? Nie wyobrażasz sobie tego, tego braku połączenia, tego żalu, który unosi się w powietrzu. Wiedziałaś, że coś jest nie tak. Brutalna prawda jest taka, że ta osoba czuje twoją nieobecność każdego dnia. Gubi się w domysłach, w scenariuszach, które nigdy się nie wydarzą, jak film, którego nigdy nie może dokończyć. Ukrywał się za wymówkami, mówiąc, że potrzebuje czasu. To, czego naprawdę potrzebował, to stanąć twarzą w twarz z tym, co czuje, ale to przerażające. Wrażliwość go boli, tymczasem ty obserwujesz. Ty widzisz, co zostaje za nim. Dostrzegasz ukradkowe spojrzenia w mediach społecznościowych, interakcje, które wydają się powierzchowne, ale zawsze mają cię w tle. Próbował cię zastąpić, ale nie może. Prawda jest taka, że jesteś wyjątkowa. Nikt nie ma głębi, którą wniosłaś do jego życia, a to go frustruje. Już sobie wyobrażał ciebie z kimś innym. Widział się duszącym się z myślą, że będziesz szczęśliwa bez niego. To utrzymuje go budzącym się w nocy. Ale z każdym myślą zamienia się to w cykl dumy i strachu. Wie, że popełnia błąd, ale nie wie, jak wrócić, więc nie wraca. En cuanto to, ty ciągle żyjesz. Podążasz swoją drogą, ale z brakującym kawałkiem. Stawiasz czoła powtarzającym się dniom, spotkaniom, przyjaźniom, ale jego cień zawsze się pojawia. Wahasz się, myśląc o nim, zastanawiasz się, czy nadal mu zależy. Odpowiedź brzmi tak, ale to nie zmienia rzeczywistości. Podczas gdy on pozbawia się odwagi, ty pozbawiasz się swojej prawdy. Napisał już wiadomości, których nigdy nie wysłał. Pomysły na pojednanie, które umarły, zanim do ciebie dotarły. Za każdym razem, gdy kasuje wiadomość, część niego żegna się z nadzieją, którą nie odważa się podzielić. Prawda jest taka, że chce mówić, chce wyjaśnić, ale strach go paraliżuje, a duma trzyma w milczeniu. Więc widzi się w tej samej pustej rutynie. Nieskończona pętla. Wstawać, pracować, zabawiać się, wracać do domu, czuć brak ciebie i powtarzać to. I on o tym wie. Ale łatwiej byłoby żyć z bólem, niż stawić czoła możliwości utraty ciebie na zawsze. A ty?
Ty nadal żyjesz, ale zastanawiasz się, czy on jeszcze o tobie myśli. Kiedy oglądasz film, który byście kochali razem, słuchasz piosenki, która zawsze przypominała ci o nim, zastanawiasz się, czy on czuje to samo. Odpowiedź brzmi tak, ale ta potwierdzenie nie przynosi pocieszenia, tylko więcej bólu. A on nic nie robi. Pozostaje w swojej emocjonalnej więzieniu, a życie mija. Podczas gdy dni zamieniają się w miesiące, wiesz, że każdy z nich to stracona szansa. Okazja, by prawda została powiedziana. I ty już o tym wiedziałaś. Ta osoba stara się iść do przodu, ale każdy krok wydaje się potknięciem. Zmienił scenerię, ale główne wydarzenie nadal jest o tobie. Gdy ty śpisz, ta osoba ponownie przeżywa wspomnienia w głowie, to jak film, którego nie potrafi zatrzymać. Śmieje się z nowymi przyjaciółmi, ale śmiech wydaje się pusty, jak echo bez życia. Wiesz o tym, ponieważ jego milczenie krzyczy. A prawda jest taka, że nie potrafi cię zostawić w przeszłości. Powiedział, że potrzebuje czasu. Ale rzeczywistość jest taka, że to nie czas jest tym, czego potrzebuje. To, czego ta osoba naprawdę potrzebuje, to twój uśmiech, twoja energia. Zamiast iść naprzód, zagubił się. I czujesz, kiedy się waha, kiedy jego wzrok się odwraca i udaje, że jest zajęty. Ta osoba krąży wokół własnego świata, czekając, aż wszystko się zmieni, bez jego udziału. Przebywa wśród innych ludzi, ale w każdej z nich szuka małego kawałka ciebie, który nigdy nie opuścił jego myśli. Zauważyłaś to, prawda? Sposób, w jaki mówi o kobietach, które nigdy nie dorównują temu, co wy mieliście. Próbuje to ignorować, ale za każdym razem, gdy słyszy piosenkę, którą lubiliście, to jakby nóż go rozcinał. Przypomina sobie rozmowę, którą mieliście, wymienione spojrzenia i uświadamia sobie, że nic się z tym nie równa. Czym jest życie bez tej więzi, którą mieliście? Ukrywa to rozpaczanie za maską obojętności, ale wiedz, że się dusi. I to nie jest wymysł. Brakuje mu rzeczy, które tylko ty potrafiłaś wywoływać. To ciągły ból, którego nie potrafi odrzucić. Próbuje wypełnić pustkę innymi rozrywkami, ale nic nie działa. A ty? W międzyczasie tu jesteś, radząc sobie z własnym brakiem jego, z poczuciem, że nie wie, co traci. Patrzysz na telefon, czekając na wiadomość, która nigdy nie przychodzi. Zastanawiasz się, czy nadal o tobie myśli. Odpowiedź brzmi tak, ale to nie wystarczy, aby zmienić sytuację. Wie, że jest tchórzem. Ta osoba boi się. Boi się gonić za tym, co prawdziwe i jeszcze bardziej się zranić. Boi się cię całkowicie stracić, jeśli spróbuje się zbliżyć, a ty już nic nie będziesz czuła. Duma go zatrzymuje, a podczas gdy miota się w tym morzu niepewności, czas mija i życie toczy się dalej. A prawda jest taka, że nie wie, jak cofnąć czas. Wyobrażał sobie ciebie idącą obok niego, ale jednocześnie nie potrafi być szczery w kwestii swoich uczuć. I już o tym wiedziałaś. Wiedziałaś, że jego duma jest więzieniem, barierą, którą sam zbudował. To, co mieliście, nie jest łatwe do zapomnienia.
A on potyka się na każdym rogu, próbując iść dalej z uśmiechem na twarzy, ale prawda jest taka, że uśmiech nigdy nie dociera do oczu. Jest zagubiony w nowym mieście, ale ty wciąż jesteś osobą, której nie potrafi zostawić za sobą. Ta osoba walczy, aby codziennie nakładać uśmiech na twarz, ale te uśmiechy są puste, jakby były maskami. Próbuje iść dalej, ale każdy zakręt przypomina mu o tobie w okrutny sposób. Mówi, że wszystko jest w porządku, ale prawda jest taka, że jest rozbity. Gdy śpisz, ta osoba patrzy w sufit, myśląc o tym, jak inne byłoby życie, gdybyś tam była. Próbuje rozpraszać się nowymi osobami, nowymi twarzami, ale nic nie wypełnia pustki, którą po sobie zostawiłaś. Wychodzi z przyjaciółmi, śmieje się z żartów, ale w głębi duszy ten śmiech brzmi jak echo. Cisza w jego umyśle krzyczy twoje imię. Powiedział, że potrzebuje czasu, ale to tylko wymówka. To, czego naprawdę potrzebuje, to odwagi, by stawić czoła temu, co do ciebie czuje. Nie wyobrażasz sobie tego. Czułaś to, gdy mimo upływu czasu nadal pojawia się w twoich wspomnieniach jak film, którego nie można zatrzymać. Zauważyłaś, kiedy wszystkie te piosenki, które go przypominały, zaczęły grać i sprawiały, że płakał w ciszy. Mówi, że jest gotowy, ale w rzeczywistości wciąż jest uwięziony w swoich lękach. Mówi, że chce iść dalej, ale za każdym razem, gdy ktoś wspomina twoje imię, jego spojrzenie gubi się w otchłani myśli, których nie możesz zobaczyć. Brutalna prawda jest taka, że tęskni za tobą bardziej, niż chce to przyznać. Podczas gdy próbuje prowadzić swoje życie, zastanawia się, czy jesteś szczęśliwa, czy jeszcze o nim myślisz. Może i zrobił krok, aby się oddalić, ale jego serce wciąż jest uwięzione w tobie. W rzeczywistości porównuje się do ciebie we wszystkim i to go pochłania. Nikt nigdy nie dorówna. En cuanto to, ty jesteś tam, próbując iść naprzód, ale zastanawiając się, co mogłoby być, gdyby on miał odwagę się otworzyć. Ta osoba mogła być inna, mógł powiedzieć wszystko, co potrzebne, ale strach go sparaliżował. On wciąż żyje, ale w rutynie bez kolorów. Ty to czujesz, prawda? Sposób, w jaki rzeczy mogłyby być bardziej żywe, bardziej realne, gdyby tylko on powiedział, co czuje, a ty już o tym wiedziałaś. On nadal pamięta rzeczy, które dzieliliście, ciche obietnice, rozmowy, które wydawały się nieskończone. Część niego wie, że mogliście zbudować coś prawdziwego, ale duma powstrzymuje go przed zrobieniem pierwszego kroku. On jest sparaliżowany, podzielony między miłość, którą czuje, a strach, że nie jest dla ciebie wystarczający. Obserwował, jak odchodzisz z jego życia, jak widz zagubiony w historii, którą chciałby przepisać. Myślał o ponownym nawiązaniu kontaktu, ale obraz odrzucenia jest nieubłagany. W ten sposób każdy dzień staje się walką, zmieniając to, co mogłoby być, w cichy ból. Ten ból, który ty czujesz, on również czuje. Oboje teraz tkwicie w cyklu oczekiwania, cyklu, który się powtarza, nie zmieniając niczego. I chociaż wydaje ci się, że życie płynie, On ciągle się zastanawia, czy to naprawdę prawda. Całe połączenie, które mieliście, nadal żyje w pewnej części jego. Myślał o wysłaniu wiadomości, ale myśl o tym, jak to zostanie odebrane, go sparaliżuje. On wie, że musi zmierzyć się z prawdą, ale nie zawsze jest w stanie. Zamiast tego woli milczenie, które z ironii jest ogłuszające. A podczas gdy ty jesteś zajęta, on stoi na marginesie, czekając na cud, który może nigdy nie nastąpić. Czas mija, a on wciąż tkwi w wątpliwościach. Ale jedno jest pewne. Nigdy nie wyszłaś mu z głowy. I ta prawda jest ciężka. To prawda, którą oboje znają, ale nie mają odwagi stawić jej czoła. To, co mogłoby być, prawdopodobnie nigdy się nie stanie. I to jest coś, co zawsze wiedziałaś. Ta osoba walczy z własnym cieniem. Tworzy nowe wspomnienia. Próbuje wyrzucić przeszłość do kosza, ale zawsze natyka się na twoje imię. Na każdym rogu, w każdym wspomnieniu, które pojawia się bez ostrzeżenia. Prawda jest taka, że on jeszcze cię nie przezwyciężył. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba spędza noce bezsennie, przypominając sobie każdy moment, który spędziliście razem. Przegląda wasze rozmowy, śmiechy, a nawet ciszę, która miała tak duże znaczenie. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, ale tak naprawdę potrzebuje ponownego połączenia. Chce krzyczeć, że za tobą tęskni, ale strach jest silniejszy. Publicznie udaje, że wszystko jest w porządku, że jest silnym mężczyzną, ale w głębi duszy jest pustka, której nic nie wypełnia. Wiesz o tym, ponieważ zauważyłaś, kiedy próbował udawać, że nic się nie stało. Jest rażąca sprzeczność. Uśmiecha się, ale jego oczy zdradzają samotność. Ta osoba czuje cichy ból. To codzienna walka między wyborem pójścia naprzód, a uleganiem pragnieniu powrotu. Szuka rozrywki, ale nigdy nie jest to wystarczające. Z każdym fałszywym uśmiechem, który pokazuje, tęsknota staje się bardziej nieznośna. Czułaś, kiedy próbował się odsunąć, nie dlatego, że nie chciał, ale dlatego, że nie wiedział, jak poradzić sobie z intensywnością swoich uczuć do ciebie. Nie wyobrażasz sobie tego. To jest prawdziwe. To, co naprawdę czuje, to mieszanka miłości i żalu. Ukrywa się za fasadą obojętności, ale w środku toczy się zaciekła bitwa. Unika miejsc, które odwiedzaliście razem, ostrożnie dobiera muzykę, której słucha, ponieważ każda z tych piosenek jest ostrzem wbija w ranę, którą stara się ignorować. Co ukrywa? Głębię swoich uczuć, prawdziwy lęk przed byciem wobec ciebie bezbronnym. Tymczasem kontynuujesz swoje życie. Idziesz naprzód, ale jego wspomnienie pojawia się w najmniej spodziewanych momentach. Czytasz coś, co on mówił. Słyszysz muzykę, którą razem słuchaliście i wszystko wraca. Prawda jest taka, że nie wiesz, czy on nadal o tobie myśli, ale myśl, że zmaga się z tym wszystkim, może być gorzką pociechą. Sytuacja jest jasna. Naprawdę nie potrzebujesz jego odpowiedzi, żeby pójść dalej, ale wątpliwości uparcie pozostają.
Zastanawiasz się, czy ma odwagę zrobić kolejny krok. Prawda jest taka, że w tym samym czasie, kiedy starasz się iść własną drogą, myślisz o możliwości przyszłości, w której on znajdzie brakującą odwagę. Tymczasem czas mija, a cisza staje się coraz cięższa. Prowadzi życie, które wydaje się zajęte, ale w rzeczywistości jest puste. Cały czas próbuje znaleźć cel, zanurza się w nowe projekty i przygody, ale prawda jest taka, że stara się jedynie wymazać twoje wspomnienie. Brakuje mu ciebie każdego dnia. Budzi się, myśląc o tobie, i kładzie się spać z twoim wspomnieniem. Między trzecią a czwartą rano, kiedy wszystkie racjonalne myśli znikają, otwiera galerię w telefonie i przeszukuje zdjęcia, gubiąc się we wspomnieniach. Nie wysyła wiadomości, tylko patrzy. Wiesz o tym, ponieważ mimo że stara się ukrywać, ból jest wyczuwalny. Czułaś to, gdy wasza rozmowa pozostała niedokończona, gdy słowa utkwiły mu w gardle. Kiedy powiedział, że potrzebuje przestrzeni, to była tylko zbroja. To, czego naprawdę potrzebuje, to odwaga. Odwaga, aby przyznać, że wszedłeś w jego życie w sposób, w jaki nikt inny nie potrafił. Dotknęłaś miejsc, które trzymał zamknięte na siedem spustów. Powiedział, że skupia się na innych rzeczach, ale prawda jest taka, że po prostu ucieka przed intensywnością swoich uczuć do ciebie. Próbuje przekonać samego siebie, że inne osoby mogą wypełnić pustkę, którą po tobie pozostawiłeś. Ale wszystkie próby są na próżno. Te osoby są tylko cieniami, echem śmiechu, który nie ma tej samej radości, jaką odczuwał z tobą. Tymczasem ty nadal zastanawiasz się, czy on jeszcze o tobie myśli. I odpowiedź brzmi tak. To nie jest twoja iluzja, ponieważ on nie może cię zapomnieć. Na każdym rogu, który skręca, coś przypomina mu o tobie. Piosenki, miejsca, które wspólnie odwiedzaliście, nawet zapach kawy, którą pije każdego dnia. Zgubił się w swojej własnej próbie ruszenia naprzód. Ukrywa, że boi się być wrażliwym. A ty, nawet z daleka, wiesz o tym. Zauważyłeś to, gdy wahał się otworzyć serce, kiedy milczenie przejęło rozmowy, które wcześniej były tak płynne. Prawda jest taka, że nie jest gotowy na uczucia, które w nim obudziłeś. Dlatego jest sparaliżowany, obserwując swoje życie z daleka, próbując przekonać samego siebie, że da sobie z tym radę. Tymczasem ty nadal czekasz na znak. Wiadomość, telefon, cokolwiek, co wskazuje, że nadal mu zależy. Jesteś uwięziony w cyklu nadziei i rozczarowań, nie wiedząc, jak postępować. A między jednym a drugim dniem godziny mijają, ale niepewność pozostaje. Brutalna prawda jest taka, że wie, że popełnił błąd. Wie, że byłeś prawdziwy, że to, co mieliście, nie jest łatwe do znalezienia. Ale duma przejęła kontrolę. Myśl o skontaktowaniu się z tobą wydaje się skokiem w nieznane, a on nie jest gotowy, żeby zaryzykować. Więc pozostaje nieruchomy, uwięziony w swoich własnych niepewnościach i wątpliwościach, choć wie, że możesz być odpowiedzią na jego pytania. A ty?
Nadal patrzysz na telefon, czekając, aż on znajdzie odwagę, której mu brakuje. Wiedząc, że więź, którą zbudowaliście, jest wyjątkowa. Ale powolność jego działań sabotuje to, co moglibyście mieć. Czas mija, a oboje wiecie, że okazja może przepaść, jeśli nic się nie zmieni. On chciałby, żeby było inaczej. Chciałby, żebyś wróciła do jego życia w sposób, który nie wydaje się tak odległy. Ale dopóki nic nie zrobi, wszystko pozostaje w martwym punkcie. On marnuje wszystko. I prawda jest taka, że gdzieś głęboko w sobie wiedziałaś o tym. Znałaś już ten ból. On również. Ta osoba próbuje się uśmiechnąć, ale za każdym razem, gdy się odwraca, twoje imię pojawia się jak cień. Próbuje iść dalej, ale w rzeczywistości jest uwięziony w labiryncie wspomnień, które po sobie zostawiłaś. Może być gdziekolwiek na świecie, ale twoje imię nadal jest jego G P S. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba nie śpi, myśląc o tym, co mogło być. Jego życie pełne jest śmiechu, ale wie, że ten śmiech jest pusty. Mówi, że wszystko jest w porządku, ale w środku czuje się rozbity. Może powiedział, że potrzebuje przestrzeni, ale prawda jest taka, że potrzebował ciebie. I wiesz o tym, ponieważ nawet na odległość poczułaś zmianę w powietrzu. Zauważyłaś, że nagle wszystko stało się dla niego lżejsze, ale mimo to smutek jest ciężarem, który nie ustępuje. Widzisz, jak próbuje się rozproszyć, ale gorączkowe szukanie nowych twarzy tylko go pogrąża bardziej. Ta osoba tęskni za tobą. Próbuje przekonać samego siebie, że może cię zapomnieć, ale zawsze wraca do tego samego miejsca. Znalazł inne twarze, ale to tylko maski. W każdej twarzy szuka kawałka ciebie, a kiedy go nie znajduje, frustracja przejmuje kontrolę. Tylko nie ma odwagi przyznać tego przed samym sobą. On wyszedł z innymi ludźmi, śmiał się i robił plany, ale kiedy wraca do domu, rzeczywistość go przytłacza. Widzi twoje zdjęcia w galerii i stoi tam, próbując zrozumieć, jak to wszystko się zaczęło i gdzie popełnił błąd. Ta więź, którą mieliście, była zbyt intensywna i go przeraża. Boi się, że jeśli znowu się zaangażuje, może skończyć gorzej. Tymczasem ty zastanawiasz się, czy on wciąż o tobie myśli. A odpowiedź brzmi tak: nie wyobrażasz sobie tego. To uczucie w głębi serca jest prawdziwe. Każdego dnia pyta się, czy już ruszyłaś dalej, czy znalazłaś kogoś, kto nie boi się zostać. Ale prawda jest taka, czuje się niezdolny, by znów się otworzyć. Ukrywa się za uśmiechami tylko po to, by nie musiał stawić czoła rzeczywistości, że naprawdę miałaś wpływ na jego życie. Boi się, że odkryjesz, że nie jest doskonały, że jest cały połamany w środku. I dlatego się oddalił, już przeglądał twoje stare wiadomości wielokrotnie i w każdym twoim słowie czuje mieszankę miłości i smutku. Chciałby ci odpowiedzieć, ale czuje się mały, bo w głębi duszy wie, że nie zasługuje na pasję, którą miałaś. Boi się, że już nie czujesz tego samego. I to jest jego największy ból. Tymczasem ty kontynuujesz swoje życie, dniówki przechodzą, ale wątpliwość pozostaje.
Chciałabyś mieć jakiś znak, potwierdzenie, że wciąż mu zależy. A to, czego nie wiesz, to że modli się każdej nocy, czekając na odwagę. Czekając, aż pewnego dnia poczuje się wystarczająco silny, by znów cię szukać. Ale brutalna prawda jest taka, że podczas gdy on boryka się z myślami, życie toczy się dalej. Możesz, ale nie musisz na niego czekać, ale ważne jest, że on nie działa. I z każdym dniem, który mija, odległość między wami rośnie trochę bardziej. I wiedziałaś to już. A jeśli to z tobą rezonuje, nie dopuść, by ta wiadomość tutaj umarła. Zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Udostępnij to osobie, która potrzebuje tego usłyszeć. I zostaw lajka, jeśli poczułeś tę prawdę w sercu. Do zobaczenia w następnym.